Znaczenie świadomego używania słów i myśli w naszym życiu. Znaczenie świadomego używania słów i myśli w naszym życiu jest fundamentalne dla naszego dobrostanu i sukcesu. Twoje słowa i myśli nie są tylko pustymi dźwiękami i obrazami, lecz mają moc kształtowania Twojej rzeczywistości. Kiedy mówisz i myślisz pozytywnie, tworzysz wokół siebie atmosferę optymizmu i nadziei. Twoje słowa są jak kamienie rzucone do stawu, powodują fale, które rozchodzą się na wszystkie strony, wpływając na wszystko, co cię otacza. Dlatego ważne jest, abyś był świadomy tego, co wypowiadasz i myślisz, ponieważ mają one moc manifestacji. Negatywne słowa i myśli są jak trujący pył, który zatruwa twoje życie i ogranicza twój potencjał. Dlatego też warto praktykować świadomość swoich myśli i słów, ucząc się kierować nimi w sposób konstruktywny i pozytywny. To kluczowy krok w drodze do osiągnięcia pełni życia i szczęścia. Jak pozytywne myśli wpływają na nasze doświadczenia i otaczający nas świat? To pytanie stawia przed nami wyzwanie zrozumienia mocy naszych wewnętrznych przekonań i sposobu, w jaki kształtują one naszą rzeczywistość. Pozytywne myśli są jak promienie słońca, które rozświetlają naszą drogę życiową, sprawiając, że wszystko wokół wydaje się jasne i obfitujące w możliwości. Kiedy myślimy pozytywnie, nasz umysł staje się otwarty na nowe pomysły i inspiracje, a nasze działania są prowadzone z determinacją i optymizmem. Pozytywne myśli przyciągają do nas dobre energie i ludzi, którzy wspierają nasze cele i marzenia. W ten sposób nasze doświadczenia stają się bogatsze i bardziej satysfakcjonujące. Dlatego warto pielęgnować pozytywne myśli i uczynić je integralną częścią naszego codziennego życia, aby cieszyć się pełnią szczęścia i spełnienia. Praktyczne wskazówki do eliminacji negatywnego dialogu wewnętrznego. Jak pozbyć się negatywnego dialogu wewnętrznego i zastąpić go pozytywnymi myślami? To pytanie nurtuje wielu z nas, ale istnieją skuteczne strategie, które mogą nam w tym pomóc. Po pierwsze, zacznij od świadomego monitorowania swoich myśli. Zauważaj, kiedy pojawiają się negatywne myśli i nazwij je, abyś mógł z nimi pracować. Następnie zastanów się, skąd biorą się te negatywne przekonania. Czy są one oparte na faktach, czy może są tylko wytworem twojego umysłu? Kiedy zidentyfikujesz źródło negatywnych myśli, możesz je skutecznie zwalczyć, zastępując je pozytywnymi afirmacjami. Ćwicz również medytację i mindfulness, aby zwiększyć swoją świadomość i kontrolę nad myślami. Pamiętaj, że eliminacja negatywnego dialogu wewnętrznego wymaga czasu i wysiłku, ale jest kluczowym krokiem w kierunku osiągnięcia pełni życia i szczęścia. Przypowieść Śpiew wiatru.
W pewnej odległej wiosce, otoczonej górami i rozległymi polami, mieszkał młody pasterz o imieniu Kamil. Kamil, choć miał dobre serce, żył w cieniu swoich marzeń, które wydawały się mu zbyt odległe, by osiągnąć. Pewnego dnia, wędrując po zboczu góry, zatrzymał się, by odpocząć. Usłyszał wtedy delikatny śpiew wiatru, który niesiony był z daleka. Zafascynowany dźwiękiem, Kamil postanowił rozmawiać z wiatrem. Codziennie rano, gdy wiatr szepcze swoje melodie, Kamil otwierał serce na nowe możliwości i wyznaczał cele. Stopniowo jego życie zaczęło się zmieniać. Praca stała się radością, a marzenia przestały być tylko marzeniami. Kamil zaczął przyciągać doświadczenia, które doprowadziły go do spełnienia swoich najskrytszych pragnień. Dzięki zmianie sposobu komunikacji ze światem, Kamil odnalazł swoje powołanie i stał się inspiracją dla innych, by odważyć się marzyć. Jak mówienie do wszechświata wpływa na naszą rzeczywistość? Mówienie do wszechświata to nie tylko wyraz naszych pragnień czy intencji, to również aktywny sposób oddziaływania na otaczającą nas rzeczywistość. Nasze słowa mają niezwykłą moc manifestacji, są jak kamienie rzucone do stawu, powodując fale, które rozchodzą się na wszystkie strony. Kiedy wyrażamy swoje pragnienia i cele głośno, wysyłamy do wszechświata klarowny sygnał tego, czego pragniemy. To jak rozmowa z niezwykle potężnym sojusznikiem, który reaguje na nasze prośby i pragnienia. W ten sposób nasze słowa kształtują naszą rzeczywistość, przyciągając do nas wszystko, co jest zgodne z naszymi pragnieniami. Dlatego ważne jest, aby mówić do wszechświata z jasnością i pewnością, w pełni wierząc w to, co wyrażamy. Nasze słowa mają moc, aby przekształcić nasze życie i sprawić, że nasze marzenia staną się rzeczywistością. Różnice między deklaracjami pragnień a świadomym tworzeniem swojej rzeczywistości. Różnica między deklaracjami pragnień a świadomym tworzeniem swojej rzeczywistości leży głęboko w naszym podejściu i wewnętrznym przekonaniu. Deklarowanie pragnień to jedynie wyrażanie tego, czego pragniemy, bez głębszego zaangażowania i wiary w to, że możemy to osiągnąć. To jak wrzucanie butelki z listem do morza, nie mając pewności, czy kiedykolwiek zostanie ona odnaleziona. Natomiast świadome tworzenie swojej rzeczywistości to aktywne uczestnictwo w procesie manifestacji, oparte na pełnej świadomości i zaufaniu. To jak budowanie mostu między swoimi pragnieniami a ich realizacją. Poprzez świadome działanie i kierowanie swoimi myślami w pożądanym kierunku. Różnica ta polega również na zaufaniu sobie i wszechświatowi, wierząc, że zasługujemy na spełnienie naszych marzeń i że nasze pragnienia zostaną spełnione. Dlatego też warto praktykować świadome tworzenie swojej rzeczywistości, aby zobaczyć, jak nasze życie zaczyna odzwierciedlać nasze najgłębsze pragnienia i marzenia. Jak skutecznie używać afirmacji do przyciągania pozytywnych doświadczeń.
Afirmacje są potężnym narzędziem transformacji osobistej, które mogą zmienić sposób, w jaki myślimy i działamy na co dzień. Kluczem do skutecznego wykorzystania afirmacji jest regularna praktyka i wiara w ich moc. Afirmacje to pozytywne zdania lub frazy, które powtarzamy regularnie, aby wzmocnić nasze przekonania i przyciągnąć pozytywne doświadczenia do naszego życia. Kiedy powtarzamy afirmacje z wiarą i determinacją, wysyłamy do wszechświata mocny sygnał tego, czego pragniemy. Jest to jak wysłanie listu do wszechświata z jasnymi instrukcjami, co chcemy przyciągnąć do naszego życia. Ważne jest, aby afirmacje były sformułowane pozytywnie, w teraźniejszym czasie i z wiarą w ich realizację. Regularna praktyka afirmacji pozwoli nam przełamać negatywne przekonania i zbudować nowe, pozytywne nawyki myślowe. Dlatego warto zintegrować afirmacje w naszą codzienną praktykę medytacyjną lub rytuały poranne, aby wzmocnić naszą pewność siebie i przyciągnąć pozytywne doświadczenia do naszego życia. Przypowieść, słowo, które zmienia życie. W miasteczku ukrytym wśród pól kwitnących kwiatów i zielonych drzew mieszkała Anna, która tkwiła w rutynie swojego codziennego życia. Anna marzyła o spełnieniu swoich najskrytszych pragnień, ale zawsze czuła się zahamowana przez własne wątpliwości. Pewnego dnia spotkała mędrca z dalekiej krainy, który podarował jej magiczne słowo. To słowo, kiedy wypowiadane z wiarą i determinacją, miało moc zmiany rzeczywistości. Anna zaczęła praktykować mówienie do wszechświata z jasnością i wizualizacją swoich marzeń. Stopniowo jej życie zaczęło się odmieniać. Spełniły się jej najskrytsze pragnienia, a droga, którą kiedyś widziała tylko w marzeniach, stała się rzeczywistością. Anna stała się symbolem nadziei dla innych, dowodząc, że moc słowa i wiary może przekształcić nawet najbardziej utkwione w rutynie życie w spektakularną podróż ku realizacji marzeń. Wpływ otoczenia i ludzi wokół nas na nasze myśli i słowa. Otaczające nas środowisko oraz ludzie, z którymi spędzamy czas, mają ogromny wpływ na nasze myśli i słowa. Jak rzeki płynące przez krajobraz, nasze myśli są kształtowane przez to, co nas otacza. Jednak najważniejsze jest to, jakie my dopuszczamy myśli i słowa do siebie. To, czy jesteśmy otoczeni pozytywnymi ludźmi, którzy wspierają nasze cele i marzenia, czy też negatywnymi wpływami, może mieć ogromny wpływ na naszą psychikę i postrzeganie świata. Negatywne otoczenie może nas hamować w realizacji naszych celów i sprawić, że zaczniemy wątpić w siebie i swoje możliwości. Dlatego ważne jest, abyśmy świadomie wybierali otoczenie, w którym się obracamy, oraz ludzi, z którymi się otaczamy. Szukajmy inspiracji i wsparcia w osobach, które mają pozytywne podejście do życia i wierzą w nasze możliwości. To, w jakim otoczeniu się znajdujemy, może mieć ogromny wpływ na nasze samopoczucie i sukcesy. Dlatego warto dbać o to, abyśmy byli otoczeni pozytywnymi ludźmi i inspirującymi środowiskami, które wspierają nasz rozwój i dobrostan. Jak utrzymać świadomość w codziennym życiu i zmienić negatywne nawyki myślowe?
Utrzymywanie świadomości w codziennym życiu to kluczowy element transformacji osobistej i zmiany negatywnych nawyków myślowych. Świadomość oznacza obserwację swoich myśli, emocji i reakcji bez oceniania ani identyfikowania się z nimi. Jest to jak bycie obserwatorem własnego umysłu, który pozwala nam spojrzeć na nasze myśli z dystansu i zrozumieć, że nie jesteśmy nimi. Ćwiczenie świadomości może być realizowane poprzez medytację, praktykę mindfulness oraz regularną refleksję nad własnymi myślami i zachowaniami. Kiedy stajemy się bardziej świadomi swoich myśli, możemy zacząć zauważać negatywne nawyki myślowe i pracować nad ich zmianą. Zamiast skupiać się na przeszłości czy obawach o przyszłość, uczymy się być obecni tu i teraz, ciesząc się chwilą i otwierając się na pozytywne doświadczenia. To proces ciągłej pracy nad sobą, który wymaga cierpliwości, determinacji i praktyki, ale może przynieść ogromne korzyści dla naszego dobrostanu i szczęścia. Jak skutecznie przyciągać pozytywne doświadczenia poprzez transformację myśli i słów? Kluczem do tego jest świadomość i kontrola nad naszym wewnętrznym dialogiem. Zamiast skupiać się na negatywnych myślach i słowach, które ograniczają nasze możliwości, uczymy się kierować naszą uwagę na pozytywne aspekty życia. To jak zmiana kanału na telewizorze, wybieramy program pełen radości, miłości i sukcesu. Kiedy zaczynamy myśleć i mówić pozytywnie, przyciągamy do siebie podobne doświadczenia, które wzmacniają nasze przekonania i wartości. Pozytywne myśli są jak nasiona, które sądzimy w ziemi naszego umysłu, a pozytywne słowa są jak woda, która je podlewa i sprawia, że rosną i rozwijają się. Dlatego warto świadomie pracować nad transformacją naszych myśli i słów, aby przyciągać do naszego życia więcej radości, miłości i sukcesów. Skuteczne przyciąganie pozytywnych doświadczeń poprzez transformację myśli i słów wymaga również spójności między naszymi myślami, emocjami i działaniami. Kiedy mówimy do wszechświata, wyrażając nasze pragnienia, powinniśmy robić to tak, jakbyśmy już mieli to, o czym mówimy, w pełni doświadczając tych emocji, które towarzyszą osiągnięciu celu. Nasze myśli, emocje i czyny muszą być spójne, aby stworzyć harmonijną energię przyciągającą pozytywne doświadczenia. Jest to jak melodyjna nuta, która rezonuje z sercem wszechświata, przyciągając do naszego życia harmonię i obfitość. Dlatego ważne jest, abyśmy nie tylko myśleli i mówili pozytywnie, ale także działali zgodnie z naszymi pragnieniami, podejmując kroki w kierunku ich realizacji. Kiedy nasze myśli, emocje i czyny są spójne, stajemy się jak magnes, przyciągając do naszego życia wszystko, co zgodne z naszymi pragnieniami i wartościami.
Napisz w komentarzu, jak tobie idzie komunikacja z wszechświatem. Ja na przykład zauważyłam, że jak poczuję całą sobą, jak to jest, kiedy miałabym, to czego pragnę i jestem za to wdzięczna. Wtedy czasami w bardzo krótkim czasie się to manifestuje w jakiś sposób przeważnie zaskakujący.
Jednak jak na przykład zajmuje to więcej czasu i do mojej głowy wkradają się wątpliwości, nawet niewielkie i krótkotrwałe, wtedy nawet jeżeli wszystko szło w dobrą stronę zgodną z moim pragnieniem, to wydarza się coś, co jakby kasuje, odwołuje ten postęp i muszę zaczynać od nowa. Napisz, jak to wygląda u ciebie. Obejrzyj coś jeszcze. Każdy materiał na tym kanale jest pełen dobrej energii. Jeśli podoba ci się ten film, polub go, podziel się z innymi, w komentarzu napisz swoją refleksję. Jeśli chcesz, możesz postawić mi kawę. W opisie jest link. Trzymaj się cieplutko. Twoja kolorowa wizja życia.